Fallout cztery. Tak, kolejna odsłona gry Fallout.
Everything can change in an instant.
Oto moja opinia o niej. Ogólnie gierka jest typową strzelanką z elementami trochę strategii, troszeczkę R P G.
This wasn't the world I wanted.
Tak, jest to taki lekki miszmasz.
It was the one I found myself in.
Cała fabuła dzieje się w postapokaliptycznym Bostonie, takim bardziej retroapokaliptycznym bym to nazwał.
This time in life.
War never changes.
Jest to open world, to znaczy, że poza głównym wątkiem fabularnym możemy praktycznie wszędzie łazić, z każdym rozmawiać, robić na co mamy ochotę, na tyle na ile jesteśmy zdolni.
One question. The only question that matters. Will you risk your life for your fellow man, even if that man is a
Możemy budować nowe przedmioty, modyfikować bronie, zbroje, możemy zdobywać nowych sojuszników, z czego zawsze jeden z nich może nam asystować w walce.
Beneath the colony, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface.
Jak już wspomniałem, możemy tutaj również, wręcz nawet i musimy poniekąd, rozbudowywać nasze schronienie, jako że coraz więcej ludzi niegrywalnych i handlarzy zaczyna do niego docierać.
They're the real enemy. Not the Raiders. Not the super mutants. Not even those tools over in Diamond City.
Musimy zadbać, żeby mieli wodę i jedzenie, jednocześnie oczywiście cały
Don't shoot! I swear I'm not a synth, for God's sake, they're
This is ridiculous.
czas podróżując, przechodząc dodatkowe questy lub główną linię fabularną. Grafika jest naprawdę fenomenalna, grywalność jest super. Minusem jest to, że brakuje takich mocniejszych elementów R P G, ale to już jest kwestia tak naprawdę gustu.
Protect the people at a minute's notice
Moja ocena?
and decide our own future.
siedem na dziesięć.